O, dzień dobry. Chcę pokazać o pocztówkę Kraków. Cudowna osoba mi wysłała i przeczytam ją. Tu pierwsze pokażę. O. Pozdrowienia Boże dla kochanego majora. No, serduszko. Ogółem całe te pyszne pan tusz, tuszy kababa. Major to jest major. Cały, cała C. A tutaj na, na więcej filmów Piotr. O, Piotrek. O. O. Bardzo śliczna pocztówka. I pozdrawiam Kanadę. A, i będę sobie z rana zupkę jadł. O. A i kupiłem kupiłem o, skórzany portfel. To proszę trzymać, tylko dokładnie nagrywać. O, jaka zupka. Bardzo pyszna. Mm.
I wszystkich widzów pozdrawiam, którzy mnie oglądają. Cudownych ludzi. Bożych ludzi. Bóg nas stworzył, żebyśmy żyli, się spotykali. Ludzie chcą, żebym ja wrzucał te filmy dla was i was ja serdecznie, gorąco pozdrawiam. Jesteście ogółem cudowni ludzie, którzy y, myślą o nas, którzy oglądają nas i serdecznie, gorąco was pozdrawiam.
Panie majorze, ale uważaj pan, bo tam z tyłu tygrys leży.
A dobra już, proszę nie przeszkadzać mi w jedzeniu, tygrys. O. No, dziękuję.